Do you know what a duvet is?
Comforter.
It's a blanket. Just a blanket. Now, why do guys like you and I know what a duvet is? Is this essential to our survival in the hunter-gatherer sense of the word? No.
Zamieszczony we wstępie fragment filmu Fight Club jest oczywiście nieprzypadkowy. Polecam wam zastanowić się nad nim w kontekście drugiej części tego filmu. Tymczasem podziękowania dla moich wspierających wyższych poziomów: Mateusza Znajdka, Puchacza, Grzegorza Gierczyka, Hewertusa, Dori, Filipa Urbanowicza, Kiedy Wrax, czyli Millennium Earl, Michała Ligenzy oraz Nikogo Ważnego, czyli Wiktorii Eisen. I oczywiście wielkie podziękowania również dla wszystkich tych wspierających, którzy zdecydowali się pozostać anonimowymi. Druga część tego odcinka zawiera oczywiście wiele radykalnych uproszczeń dotyczących różnych bardziej skomplikowanych kwestii epistemologicznych. Rozwinięcie wielu zaprezentowanych tam wątków możecie znaleźć między innymi w serii Inne Myślenie. Polecam wam również wszystkim zapoznanie się z ostatnim, niezwykle istotnym wpisem na karcie Społeczność. Znajdziecie tam również link do nowego kanału, który będzie tworzony na nieco innych niż ten zasadach. A teraz życzę wam po prostu miłego oglądania. Powiedzmy na początek coś, co pozwoli skupić uwagę widzów. Waszą uwagę. Więc w większości youtuberzy są głupi i źli. Tak myślę, że to już pozwoli skupić się na oglądaniu tego filmu. Głupi i źli, zwłaszcza wtedy, gdy w swoich dziesięciominutowych filmikach cytują badania, podają wykresy, statystyki, ładnie zabibliografione researche. Jeżeli trafiliście na ten kanał oglądając poprzedni odcinek, zapewne słyszeliście moją, na pierwszy rzut ucha brzmiącą w sposób arcyignorancki deklarację o braku jakichkolwiek badań, dowodów naukowych i tym podobnych rzeczy na tym kanale. Ale czy to znaczy, że jestem jakimś szurskim, antynaukowym ignorantem? Że próbuję was sekciarsko omamić? Nie, po prostu skupiam się na prezentowaniu teorii, na ukazywaniu wam gruntu teoretycznego, na którym operuję i na którym ewentualnie kiedyś można byłoby przeprowadzić badania. Badanie bowiem nie sprawdza, czy model teoretyczny jest zgodny z rzeczywistością, bo niby jak miałoby to robić, lecz czy model jest wewnętrznie spójny, czy rzeczywistość przedstawiona w modelu jest koherentna, bowiem sam model teoretyczny jest już jakimś abstrakcyjnym ujęciem rzeczywistości. A teraz, ponieważ tymi kilkoma zdaniami już zapewne niemal zniechęciłem dziewięćdziesiąt procent osób, które zainteresowały się tym, co mówię po moim wstępnym hejcie, Postaram się Wam to przybliżyć nieco prościej i nie wykluczam, że nie skończy się na jednym odcinku. Najpierw pozwolę sobie na taką banalną uwagę. Gdybyście kiedyś mieli okazję przeczytać jakąkolwiek pracę naukową, a zakładam, że część z Was dostąpiła już tego zaszczytu bliskiego obcowania z panią nauką, to dowiecie się lub już dowiedzieliście się, że składa się ona z części teoretycznej i z części badawczej, jeżeli jest to praca, w której prowadzi się jakieś badanie empiryczne, a nie na przykład analiza porównawcza. Pierwsza część pracy naukowej jest zawsze poświęcona prezentacji narzędzia teoretycznego i jest to na ogół część znacznie obszerniejsza, a czasami nawet mamy do czynienia z czymś znacznie więcej, z koniecznością zaprezentowania całego szerokiego wachlarza pojęć, z koniecznością przedstawienia całego modelu rzeczywistości. A dookreślenie tego tła teoretycznego jest szczególnie istotne, jeżeli chcielibyśmy przywoływać, powoływać się na jakieś badania liczbowe dotyczące społeczeństwa. Mogłoby się okazać, że badanie, które miałoby na celu zmierzenie poziomu transfobii w społeczeństwie, dałoby zupełnie różne wyniki, jeśli przyjęlibyśmy za tło dwa różne narzędzia teoretyczne, dwa różne zestawy pojęć, wartościowań, dwie różne teorie kultury. Dlatego szczególnie karykaturalny charakter ma sytuacja, gdy na przykład dochodzi do sporu dwóch youtuberów reprezentujących dwie różne wizje świata, dwie różne teorie kultury i obydwaj ci youtuberzy, chcąc zaorać tego drugiego, prezentują jakieś badania liczbowe przeprowadzone w obrębie przyjmowanych w danej teorii kultury założeń. Będzie to miało taką wartość jak spór dwójki prymitywnych gimnazjalistów kłócących się o to, kto ma większe przyrodzenie. Tyle, że ci troglodyci przynajmniej z założenia dysponują jednym systemem miary, czego nie można powiedzieć o naszych pseudointelektualistach youtuberach. Innymi słowy, uważam, że przerzucanie się linkami do badań, powoływanie się na opinie naukowców, że mówienie, iż tu wykazano, że tu ostatecznie udowodniono, że to badanie jasno wykazało, że tutaj wszystko jest już oczywiste w świetle ostatniego badania amerykańskich naukowców przeprowadzonego na myszach w laboratorium w Massachusetts, czy coś tam, że wszystko to raczej przypomina dwójkę goryli, czy też większą ich liczbę, którzy okładają się energicznie pięściami po swoich owłosionych klatach. Dlatego uważam, że jeżeli youtuberzy rzeczywiście mają coś do powiedzenia, jeżeli rzeczywiście mają jakiekolwiek własne przemyślenia, to powinni raczej prezentować swoje teorie, ewentualnie nakreślić, jak wyobrażają sobie sprawdzenie jej spójności. Przy czym warto zaznaczyć, że gdy mówimy o wszechobejmujących teoriach kultury, to raczej niemożliwa jest ich weryfikacja liczbowa, ponieważ zawsze funkcjonujemy już w jakimś kulturowym medium, w kulturowym medium, którego nie jesteśmy w stanie w pełni opisać, ponieważ już się w nim zrazu i zwykle znajdujemy, a co więcej, różne wizje społeczeństwa w ramach różnych teorii kultury najczęściej postulują określone przemiany społeczne, których efekt jest już zupełnie niemożliwy do wyobrażenia, obliczenia, przedstawienia. Lepiej, miły youtuberze, jeżeli chcesz się spierać na słuszność własnej teorii wszystkiego, czy też przynajmniej własnej teorii kultury, jeżeli przedstawisz precyzyjnie swoje przemyślenia, jeżeli zamiast wciskać linki, które jedynie mają zdyskredytować twoich oponentów, dać takie poczucie, że o, za nim stoją fakty i liczby, o, on ma to poparcie w rzetelnych, dokładnych badaniach. Lepiej będzie, jeżeli po prostu precyzyjnie zaprezentujesz teorię kultury, za którą optujesz. Jeżeli poświęcisz cały ten czas na prezentację modelu. Aby nie było, podam wam pewien na prędce wymyślony przykład, a dotyczący wspomnianego miernika transfobii w społeczeństwie. Zauważcie, że konserwatysta, a z drugiej strony lewicowiec w skrajnie inny sposób zdefiniują samą transfobię. Prawdopodobnie konserwatysta mówiłby o transfobii dopiero w tym miejscu, w którym mielibyśmy do czynienia z jawnymi, wymierzonymi w konkretne transseksualne osoby działaniami ze strony innych konkretnych osób, lub też z podobną, jawną, instytucjonalną dyskryminacją, która dotykałaby kogoś tylko przez wzgląd na to, że jest osobą transseksualną. Pomijam, że spór dotyczyłby również tego, co jest instytucjonalną dyskryminacją. A lewicowiec za transfobiczne uznałby zapewne znacznie szersze spektrum zachowań. Albo wyobraźcie sobie ankietę z takim badaniem, w którym pada pytanie, ile razy zetknąłeś się w swoim życiu z postawami niechęci wobec własnej osoby przez wzgląd na swoją orientację psychoseksualną. I przy tak ogólnym pytaniu skierowanym do osób, które uznają się za przedstawicieli społeczności L G B T, mogłoby się okazać, że większość z nich się zetknęła, bo nie mamy tutaj wyraźnego określenia co do tego, które zachowania w ten sposób będziemy rozumieli. Możemy zawsze oczywiście odwołać się do tego, że istotne jest to, co dana osoba mniema, iż jest działaniem w nią wymierzonym. Byłaby to bardzo popularna współcześnie perspektywa hiperindywidualizmu, z którą na pewno nie zgodziłby się żaden konserwatysta, który z kolei żądałby wyraźnego określenia spektrum zachowań, które można interpretować jako transfobiczne, czy jako, nie wiem, ogólnie nakierowane przeciwko społeczności, czy raczej konkretnym osobom ze społeczności L G B T. I zapewne kwestie, które tutaj podniosłem, oraz dosłownie setki innych musiałyby być dookreślone w teoretycznej części takiego badania. Czy wyobrażacie sobie, aby którykolwiek konserwatywny czy lewicujący youtuber przedstawił wam takie badanie, prezentując zarazem wszelkie założenia teoretyczne za nim stojące?
No ja nie. I dotknąłem w tym momencie naprawdę tylko wierzchołka epistemologicznej góry. Aby jednak powiedzieć wam choć słówko więcej i poważniej, warto zwrócić uwagę na fenomen, jakim jest fetyszyzacja nauki, która jest niezwykle popularna we współczesnym społeczeństwie. Jak już wspomniałem, wystarczy przywołać jakieś badania liczbowe, aby zaraz ktoś miał przeświadczenie o tym, że a, ta strona ma porządne argumenty, a, ta strona ma porządne badania, ach, to wszystko jest takie, takie mm, naukowe. I kiedy mówię tutaj o kwestii rozumienia różnego rodzaju badań w świetle różnego rodzaju wielkich teorii kultury, to wydaje się, że to jest stosunkowo łatwo zrozumieć. Problem, a raczej piękno nauki polega na tym, że z taką koniecznością zakreślenia gruntu teoretycznego mamy do czynienia nie tylko w przypadku jakiegoś kręgu nauk humanistycznych, ale również, a może nawet szczególnie w przypadku nauk przyrodniczych. To, że niemal machinalnie przyjmujemy określoną wykładnię pewnych fenomenów, wynika z tego, że przyrodoznawstwo ma o wiele większą tradycję niż nauki społeczne, czy precyzyjniej niż te dzieje nauk społecznych, w których korzystają one obficie z narzędzi badań statystycznych, nie licząc jakichś spisów ludności, które były przeprowadzane od starożytności. Dlatego tak jak absurdalnym wydaje mi się argumentowanie na rzecz określonej teorii kultury, odwołując się do badania bazującego na założeniach przeciwnej teorii kultury lub też tylko przyjmujący wygodny zestaw założeń dla tejże drugiej teorii, tak równie, a może nawet bardziej absurdalnymi wydają mi się próby rozstrzygnięcia różnego rodzaju innych zagadnień filozoficznych, skoncentrowanych przede wszystkim na teorii poznania i ontologii, przy pomocy na przykład badań współczesnej neurobiologii. Jest to moment, w którym zaczyna się jej przypisywać magiczne właściwości, boskie pochodzenie, pochodzenie spoza ludzkiego rozumu i spoza ludzkiego języka. I w takim miejscu szczególnie lubię przywoływać słowa Wernera Heisenberga. Heisenberg zwrócił uwagę na to, że pojęcia, którymi dysponuje fizyka, są siłą rzeczy pojęciami pochodzącymi z języka potocznego, z języka naturalnego. Są one wysubtelnione, uściślone, ułożone w określony sposób, tak aby ze sobą korelowały, aby tworzyły pewien precyzyjny zestaw, ale nadal są to pojęcia z naszego codziennego języka, które zwrotnie na ten język oddziałują. Użyłem nawet kiedyś takiej metafory, że słońce było niegdyś bogiem starożytnych Egipcjan, teraz mówimy, że było bogiem starożytnych Egipcjan, a jest dla nas najpośledniejszą z gwiazd, podczas gdy słońce jest Bogiem, literalnie jest Bogiem, jeżeli ujmiemy to w perspektywie starożytnych Egipcjan, a dla nas jest najpośledniejszą z gwiazd, ale również pełni niebagatelną rolę. Dokonała się pewna transgresja rozumienia i transgresja całego obrazu świata. Mamy do czynienia z literalnie inną rzeczywistością, co nie znaczy, że w tamtej rzeczywistości to nie było prawdą. Oczywiście zawsze oceny rozumienia danego fenomenu dokonujemy z naszej aktualnej perspektywy, Ale być może za jakieś dziesięć tysięcy lat okaże się, że kult słoneczny powróci i że nasza nauka będzie to w perfekcyjny sposób uzasadniać. Pojęcia, którymi posługuje się fizyka, to po prostu pojęcia abstrakcyjne, które dobrze działają, jeżeli zastosować narzędzia matematyczne. Tymczasem cała fizyka jest pochodną pewnych założeń, które poczyniliśmy już na gruncie geometrii, a sama geometria wynika z pewnej praktyki naszego języka. Fizycy z dumą posługują się takimi pojęciami jak metr czy sekunda, ale pochodzą one nie z czego innego jak z języka naturalnego, z języka naszego codziennego doświadczenia. To, czym zajmują się fizycy od czasów Newtona, to nic innego jak badanie zależności między przedmiotami, które uznajemy w naszym codziennym doświadczeniu za materialne. Jest to próba ujęcia zachodzących między nimi relacji i tworzenie w ten sposób różnego rodzaju abstrakcji, a później z kolei badaniem relacji między tymi abstrakcjami i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Zauważcie, że również poza fizyką i poza naukami szczegółowymi posługujemy się różnego rodzaju abstrakcjami. Pojęcie miłości jest również określeniem pewnego rodzaju relacji. Określenia relacji społecznych również mają podobny charakter. To, do czego zmierzam, to stwierdzenie, że nauka nie jest niczym innym jak tworzeniem abstrakcyjnych modeli, opisu abstrakcyjnych relacji między już wyabstrahowanymi przedmiotami. Jeżeli te modele są właściwe, jeżeli te modele okazują się koherentne, czyli okazują się po prostu działać, okazują się być po prostu spójnymi, to doceniamy ich użyteczność przez wzgląd na to, że zwiększają zakres naszych możliwości, zwiększają zakres naszej sprawczości, naszych możliwości kontrolowania otaczającej nas rzeczywistości. I te modele, jak już powiedziałem, zwrotnie oddziałują na nasz język potoczny. Dzięki nim zaczynamy postrzegać słońce nie jako Boga, lecz jako pewną przeciętną, niespecjalnie ciekawą gwiazdę. Może poza tym, że dzięki niej możemy egzystować na tym łez padole. Ale spokojniej możemy przedyskutować tę dosyć zawiłą kwestię na którymś kolejnym strumyku, w którym, mam nadzieję, będzie towarzyszyła mi Kasia, która przysłuchuje się tej mojej męce, jaką jest nagrywanie tego odcinka. Pięknego czasu. Cześć!